No prawdopodobnie wilki. Siatka rozwalona, rozwalona, pies wyciągnięty, tu, tu są, były ślady wyciągnięte tam na tą łączkę i rozszarpany, nie ma śladu po piesku w ogóle nic.
Żadnych śladów?
Żadnych, tylko krew. Jest tylko krew i nic więcej nie ma.
Pokaże pan, gdzie one go wyciągnęły, w jaki sposób.
O, tu proszę zobaczyć, była siatka taka cała, jak tamte pozostałe. I tutaj pierwsza plama krwi, tu były ślady ciągnięcia dotąd. Tu były ślady, co kawałek plama krwi. I tutaj w tym miejscu to było wszystko takie we krwi, ta cała taka duża, tak jakby go szarpały, sama krew wszędzie, nie?
Ile lat miał piesek?
No pies miał około dziewięć dziesięć lat, nie więcej, nie?
Jak się wabił?
Reksio.
Reksio. Reksio przegrał walkę. Nie miał szans.
Reksio przegrał walkę i nie ma, nie, no nie miał szans.
Były kiedyś podobne sytuacje tutaj?
Nie, pierwszy raz w ogóle coś takiego się zdarzyło.
Słyszał pan cokolwiek w nocy?
Nic, znaczy się pieski szczekają, bo zwierzyna chodzi. Chodzą jelenie, chodzą tutaj dziki, bo to jest blisko, blisko bagna są, nie? Lisy na pewno chodzą. I one uda, ujadają, czy nawet samochód, czy ktoś idzie, pieski zawsze ujadą. Jakby miał codziennie chodzić w nocy, sprawdzać, co się dzieje, no to <laughs> człowiek by nie, nie wyspał się, tak?
Ale po raz pierwszy chyba taki atak blisko domu.
No, no blisko domu. Ile to jest? dwadzieścia metrów od domu?
I pana zdaniem, co władze powinny zrobić? Władze Polski.
He, no co powinny zrobić? No myślę, że trzeba by było co najmniej zredukować, tak? Bo jest, podejrzewam, za dużo tego.
Ale zauważa pan, że jest więcej wilków?
No jest coraz więcej.
Widział pan osobiście na przykład?
Kiedyś y, jeszcze osobiście nie spotkałem się z wilkiem, ale kiedyś tak człowiek tylko słyszał z słyszenia, że tam ktoś gdzieś widział, tam ktoś widział, tam coś się stało. No ale teraz człowiek odczuł to na własnej skórze, tak?
No i nie wiem, ale
Występował pan o odszkodowanie na przykład?
tak, no odszkodowanie było pisane, to tam córka napisała i dostała właśnie dzisiaj odpowiedź, że nie, jest dwa, dwie dni robocze, są dwa dni na złożenie tego wniosku.
Czyli spóźnił się pan?
Tak, spóźnił się jeden dzień, no i wniosek nie został w ogóle rozpatrzony.
Podejdźmy, pokażmy, bo jest tam drugi jeszcze piesek. Dlaczego on przetrwał?
No, ten piesek akurat przetrwa, bo to jest piesek husky i mam go ogrodzone, że tak powiem, w całości dookoła i z góry, bo on uciekał. No, po prostu potrafił wyjść i, i tylko chyba dlatego przeżył. Jeszcze jest.
Czyli przez dach po prostu nie dostały się do niego.
Nie, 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 po prostu się...
I solidniejsza siatka może była, co?
No i jest mocniejsza siatka, bo to jest stalowa, nie? I
A jest już kolejny piesek, następca?
tak już jest. Już wczoraj dzieci zakupiły nam i już mamy następnego. Tylko tym bardziej, no teraz mamy z rodowodem taki już.
Będzie tu mieszkał też docelowo?
Znaczy się teraz planujemy zrobić taki bardziej masywniejszy, żeby nie było dostępu, tak, do tego. Metalowy pospawać, nie taki już.
A zdarzały się tu już w okolicy takie sytuacje? Gdzieś u sąsiadów, bliższych, dalszych?
Było, tu się zdarzało, wiem, że tu coś kiedyś mówił, że sarenka była gdzieś tam wyżarta, nie? Na, na łąkach. Niby też, że wilki to właśnie miały, nie? W okolicy.
No ale sarna to jeszcze zwierzyna leśna, nie? To jest...
Tak, no ale jest le leśna, tak, zgadza się, ale żeby psa coś, to ja nie słyszałem. Gdzieś w okolicy, no.
No i nic z niego nie zostało. Ani nawet kawałek głowy.
Ani nic, ani, że tak powiem, oprócz krwi, żadnych śladów, nie ma nic. Tu chodziłem, tu, tu po tym polu, tam taka droga jest, po łąkach chodziłem, patrzeć, może gdzieś tam go wyniosły, czy coś, nie. Nic nie było, nic.